Styczeń to dla wielu województw okres ferii zimowych. Dlatego też tematem przewodnim trzeciej lekcji w ramach ogólnopolskiej akcji edukacyjnej Dzieci Uczą Rodziców jest bezpieczeństwo podczas zimowego wypoczynku. Na zaproszenie miasta Szczyrk odwiedziliśmy publiczne przedszkole, gdzie zrealizowaliśmy lekcję Bezpieczne ferie. Podczas spotkania z najmłodszymi rozmawialiśmy o tym, dlaczego należy nosić odblaski oraz o bezpieczeństwie w internecie i na stoku.
Chociaż na tym obrazku tu śniegu nie za moc, to na trasach jest i w ośrodkach syćka przygotowani na to, żeby wasze pociechy przyjąć. Pamiętajcie, żeby zadbać o to, żeby każde dziecko miało kask i chociaż przed krótką lekcją trochę rozgrzewki z tymi waszymi miglancami małymi zrobić. Nawet wystarczy parę kroków przejść od auta, żeby nie nosić wszędzie dzieci na rękach. A my tu w Szczyrku wszystko mamy przygotowane po to, żeby wasze dzieci jak najbezpieczniej ten czas mogły spędzić, bo i strefy dla dzieci, i instruktorzy przygotowani po to, żeby z najmłodszymi pracować. I też grupy takie zorganizowane, kany te dziecka mogą się wspólnie razem spotkać, nauczyć się jeździć na nartach i poznać trochę tego dekalogu narciarskiego już na przyszłe życie, żeby później to swoim pociechom przedstawiać.